Witam. <clears throat> Tak jak wspominałem ostatnio, zaczynają spływać paczki z dnia singla, które wyłapałem w Chinach. Tu mam dwie, dwie takie same rzeczy. I to będzie, mam nadzieję, bardzo fajna sprawa na biurko dla dzieciaków. Mianowicie, mianowicie jest to lampka U S B z zegarkiem, z wiatraczkiem na lato i z piórniczkiem. Właściwie z dwoma pojemniczkami na, na przybory szkolne do pis-, piśmiennicze. Przepraszam, spadło mi tutaj. Musiałem się oddalić. Dwa kabelki. Ciekawe dlaczego. A, jeden jest mikro U S B i drugi też jest mikro U S B. Ciekawe dlaczego dwa kabelki dali. To, to jest jeden U S B zwykły, jeden mikro U S B i drugi też jest może na zapas. Albo się pomylili. Albo dwa ładowania są, może jeden do je-, bo są w ogóle, to zaraz zobaczymy, jak to wygląda. Może są dwa miejsca do ładowania. Wygląda to tak. Są dwa ramionka i, i w ten sposób. Można je regulować w ten sposób do góry i składać je, rozkładać. Były jeszcze czteroramienne, ale jeszcze były dwa tutaj dodatkowe. Pewnie mocniej świeciło. Czyli tak, to mamy omówione. Tutaj mamy dwa takie, o, wkładeczki, takie dwie na ołóweczki, długopisiki. I tutaj mamy włącznik, a tu mamy włącznik wiatraczka pewnie, albo tutaj. Zaraz podłączę, podłączę, to jest nienaładowane.
W ogóle. Gdzie tutaj mamy ładowanie? No jest jedno gniazdko ładowania, czyli pewnie zapasowy przewodzik. Aha, i tutaj mamy przyciski ustawienia zegara. Zegar jest tutaj, jak się pewnie domyśliliście. Eee, coś tutaj takie jakieś nierówne. No i wiatraczek za, za kratownicą, za maskownicą. Zobaczymy zaraz, czy to, czy to działa. Bardzo fajny, przyjemny ten przewodzik. Mięciutki jest, a gruby. Wydaje się dosyć solidny. Rzadko takie przewody przychodzą. Zwykle są toporne, krótkie i twarde. O! I co mamy tutaj? Tu mamy... O, jak ładnie świeci, ale mocno świeci. Mamy zmianę barwy na zimną, ciepłą, neutralną i wyłączenie. O, za mocno przyciskałem. To leciutko wystarczy, dotykowy jest. Jest ciepła, neutralna, zimna i neutralna. Bardzo ładnie świeci, jak widać. A tutaj mamy włącznik wiatraczka. Bardzo cichutki. Powiew czuć, więc w lato jak znalazł. O, jeszcze są różne poziomy. O, trzy poziomy. Trzy poziomy yy, wia wiaterku. No, ten trzeci poziom to już naprawdę daje, daje yy, ochłodę, na pewno będzie dawał w lecie. No i tak. Można sobie ładnie to ustawić, żeby nie świeciło prosto w oczy. Więc tak jak mówiłem, tutaj wyłączamy. Jest ciepłe światełko białe.
Zimne i neutralne. Tutaj mamy włącznik wiatraczka. Pierwszy bieg, drugi bieg, trzeci bieg i wyłączamy. No a tutaj o, temperatura w pokoju i godzina, i data. A z tyłu, a z tyłu mamy przyciski do ustawienia. Także myślę, bardzo fajna sprawa. Składam to i czeka dla dzieci pod choinkę od Mikołaja. Będą miały dwie takie same lampki. Nie będą się kłócić, która jest czyja. Eee, życzę wszystkiego dobrego. Niedługo następne paczki zaczną spływać, więc przekażę, co, co tam mi się udało wyhaczyć na, na Ali. Wszystkiego dobrego. Liczę na łapkę w górę, na subika. Jeśli ktoś będzie zainteresowany, co taki poradnik zakupowy przedświąteczny. <laughs> jeszcze, jeszcze ten y, dzień singla trwa do dwudziestego dziewiątego, y, nawet chyba do, do grudnia, więc, y, więc może, może jak się uda, to, to, to jeszcze są pewnie na, na wyprzedaży te, te lampki. Także pozdrawiam jeszcze raz, do zobaczenia. Cześć.